Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni Wita. Czy wiecie, jakie dzisiaj mamy święto? Już Wam pokazuję. A dzisiaj mamy Międzynarodowy Dzień Jabłek. Słuchajcie, no to wiadomo, że trzeba... Oczywiście wie, widzicie zapewne, że ja mam tu też sztuczne, ale chciałam Wam pokazać, jakie mam piękne jabłuszka. Wiadomo, najlepsze są te prawdziwe nasze jabłuszka. Napiszcie, jaką tam odmianę najlepiej lubicie. E, I teraz tak. No tu moja dekoracja oczywiście. <laughs> Zapewne wiecie skąd, z jakiego to sklepu. E, ale co? Jabłka. Nasze jabłuszka z naszej polskiej ziemi są najlepsze, najzdrowsze, bo są nasze. Słuchajcie. Teraz tak. Często zdarza się, że kupimy jabłka i za chwilę one się zaczynają psuć. No i co z nimi na szybko zrobić? Z racji tego, że mamy Międzynarodowy Dzień Jabłek, ja postanowiłam podsunąć Wam pomysł. Oczywiście jest dużo tych e, pomysłów. Są bułeczki, można jabłecznik, szarlotkę, ale ja chcę Wam przypomnieć taki stary, dobry przepis, którego oczywiście na Cookidoo nie ma, ale ja go zrobię. Ale zanim Wam powiem, co to jest, to pamiętajcie, jeszcze tylko do końca września macie okazję na e, prezenty przy zakupie Thermomixa, osłonka plus książka, a osoby, które polecają, na kamionkę. Ale już dosyć gderania. Przepis na jabłka. Kto nie zna, ryż z jabłkami zapiekany z cynamonem. No kto nie zna? Nie wszyscy to lubią, nie wszyscy lubią cynamon, ale to też można ominąć, ale ryż z jabłkami chyba jedzą, albo bynajmniej znają wszyscy. Żeby nie gderać długo, bo przepis naprawdę się robi szybko. E, tylko jak mówiłam, nie ma go w Cookidoo, więc żeby sobie zrobić ten przepis, musicie przesunąć paluszkiem na te ikonki, odpalamy wagę i lecimy z przepisem. Zakładamy motylek. E, I wtedy oczywiście tarujemy wagę. I słuchajcie, ja używam takiego ryżu z torebki. Nie wszystkie odmiany są w takich torebkach kilogramowych, więc kupujecie zapewne w tych torebkach małych, pakowanych po sto gramów, więc wysypujcie z tych torebek. Albo gotujcie sobie w koszyczku, albo tak jak ja, gotujcie sobie właśnie e, bez koszyczka, bo mamy też e, program do gotowania ryżu, ale ja chcę zrobić sobie według sprawdzonego już przepisu. Więc teraz tak, zaczynamy od ryżu. Wsypujemy dwieście gramów ryżu, czyli jeżeli macie woreczki, to będą dwa woreczki. Tak roz-, starać się rozsypać wokoło tego motylka. Do tego dajemy mleko osiemset gramów. Słuchajcie, nie powiedziane, że to musi być mleko krowie. Może to być mleko yy, roślinne, tak?
Ale czekajcie, muszę się teraz skupić, bo już zaraz zrobię przepis taki, że nie wyjdzie. osiemset gramów mleka. Więc mleko nie musi być takie. Możecie użyć jakiekolwiek mleko, na jakie macie ochotę. Ale osiemset gramów bynajmniej. Już, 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 już. Jest. I do tego, kochani, jeśli macie laskę wanilii, to zeskrobuję, rozkrajamy na pół, zeskrobujemy nasionka i dodajemy. Ja mam o, teraz wanilię bourbon. Mam taki olejek i tutaj dajemy trzy dosłownie kropelki. O, ale trzy kropelki to u mnie się lunęły, jak nie wiem, ale wanilia jest akurat dobra. I teraz co najlepsze. Zamykamy pokrywę, dajemy miarkę, wracamy do naszych ustawień, naszych trzech kółeczek i tu ustawiamy tak trzydzieści minut, dziewięćdziesiąt stopni i obroty jeden. W tym czasie, e, gdy nam się ryż gotuje, to tak pod koniec, jak będzie na przykład dwadzieścia pięć minut, dodajemy cukier. Ja w moim przypadku ja daję cukier trzcinowy, możecie dać cukier zwykły i to będzie dwadzieścia gramów. I oczywiście ja Wam to pokażę, jak to się sypie, bo musimy odpalić wagę i tak dalej. Ale też, żeby nie marnować czasu, obieramy jabłka. pięć jabłek obieramy, kroimy na ćwiartki. Tak, żeby Wam nie mm, ściemniały, no to możecie poczekać do końca, aż to się ugotuje, albo po prostu pokropić trochę cytryną. Pozbywamy się ogonków, pestek i skórki i ma być pięć jabłek. No to ja się zabieram do pracy, zaraz Wam pokażę jeszcze ten cukier i będziemy robić dalej jedzonko. Kochani, z racji tego, że ja jestem szczęśliwym posiadaczem dwóch naczyń i jeszcze frenda, ee, i nieraz piszecie, że a warto było wykorzystać tego frenda, oczywiście, ale ja chcę też Wam pokazać, że no wszystko też można zrobić bez niego, aczkolwiek jeśli macie ochotę e, na jego zakup, to ja polecam, bo naprawdę się przydaje. Tak jak w moim przypadku, na przykład tu robię te jabłka, ten ryż, e, i ja już mam obrane jabłka, więc nie będę czekała, aż to mi się wszystko zrobi, bo w międzyczasie mogę sobie robić następne kroki. Zatrzymuję pracę Thermomixa. E, psz, musimy tu poczekać chwilę, aż to ostygnie. I słuchajcie, wiem, że jest jedenaście minut do zrobienia jeszcze naszego ryżu, ale pamiętajcie, mieliśmy wsypać jeszcze ten cukier. I tu cukru musimy, przepraszam, bo tu akurat dzwoni telefon. Widzicie, jak to jest, zawsze coś się musi dziać. I tu cukru mamy wsypać dwadzieścia gramów. A, wagi nie odpaliłam. dwadzieścia gramów cukru.
Jeszcze, jeszcze, dobra. I teraz tak, ja sobie to przekładam, całe to naczynie na frenda i ustawiam wszystkie te moje obroty, czyli tam było jedenaście minut, jedenaście minut dziewięćdziesiąt stopni. Słuchajcie, kochani, przerzucam to, odpalam na jedyneczkę i mi się ryżyk robi. O, na jedyneczkę, nie dwójkę. Dobra. I mi się tu ryż robi, a ja w międzyczasie lecę sobie z jabłuszkami. Teraz tak, pięć jabłek obranych, pokrojonych na ćwiartki. Wrzucamy sobie do naszego naczynia i teraz miksujemy je przez trzydzieści sekund, obroty osiem. Wracamy na nasze trzydzieści sekund. Temperatury tu już nie potrzebujemy, obroty osiem, więc to będzie dosyć intensywne. Bardzo ładnie się mielą jabłuszka. Już nie chcę się z wami rozłączać. Eee, piszcie mi, co tam jeszcze robicie z tych jabłuszek dobrego. No zostało nam dziesięć sekund. I gotowe. Chwila ciszy, ale już nie chciałam się z wami rozstawać na, tą, na ten moment. No, jabłuszka nam się zrobiły przepiękne, zobaczcie. Niektórzy mogą stwierdzić, że o, jeszcze y, tak umyty Thermomix, że się leje woda. I teraz co robimy? Powinnam to zgarnąć kopystką, ale oczywiście kopystka jest nieprzygotowana, ale już jest. Zgarniamy to kopystką. Jeśli wolicie y, takie wiórki z jabłek, no to po prostu musicie zmniejszyć obroty i czas też wtedy, bo to w tej chwili mamy taki mus. Ale zamykamy pokrywę i teraz dajemy tak osiem minut. Muszę tu korzystać trochę ze ściągi swojej. osiem minut waroma, to będziemy tak prażyć sobie i obroty jeden. I kochani, tu nam się robi ryż w frędzie, tu nam się robi, robią jabłuszka, także słuchajcie, nie musicie w ogóle korzystać, bo e, też doszły mi słuchy, że jest mało przepisów na zesynchronizowanych na frenda. Jest już ponad chyba sto. Więc to chyba nie jest tak mało, ale zawsze możecie tego frenda używać, nie korzystając z synchronizacji, tylko po prostu sobie poprzestawiać naczynia e, i korzystać, tak? No to teraz ja tak, tu czekam, tu mam siedem minut, tu mam dziesięć minut, szykuję naczynie żaroodporne, cynamon, odpalam piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni, żeby już mi się grzał i zaraz do Was wracam. Zapewne słyszycie ten dźwięk.
Friend mi już zawołał, że jest gotowy ryż. Słuchajcie, no wyszła taka paczka. Nie jest to ryż taki, jak ja zawsze gotowałam, no ale to jest ryż na mleku. Z jabłek wyszła też taka paćka, no ale zobaczymy, co to wyjdzie. E, już wyciągnę sobie ten motylek. Sprawdzę w ogóle, czy ten ryż jest dogotowany. O. Łyżka. Aha, muszę i tak mieć dwie łyżki. Więc teraz on jest mega gorący. Mm, dogotowany jest i jest taki fajny, że nie jest ani taki ciapowaty, w sensie rozgotowany, ani nie jest al dente, więc jest akurat. Jabłuszka też mam zrobione, wyglądają tak fajnie, tak szczerze to taki trochę dżem. Mogłabym go sobie schrupać jako dżem. I teraz tak, przekładamy to do naczynia żaroodpornego. Możecie do takich małych miseczek, ale tylko uważajcie, bo to musi być żaroodporne. Możecie do dużego naczynia wszystko razem. Ja spróbuję zrobić właśnie kilka takich. Zobaczymy, ile tego wyjdzie. Czyli tak, pierwsza warstwa to jest ryż. Dam go troszkę więcej już. O. Mamy pierwszą warstwę. Druga warstwa to są jabłuszka. Ich też nie może być, aczkolwiek nie wiem, czy zauważyliście, że do jabłuszek nie dodawaliśmy cukru. Jabłuszka są słodziutkie. Eee, I co? I nie trzeba dodawać cukru. Jedynie co do ryżu, no to troszeczkę trzeba, żeby podkręcić smak. Bo ryż taki bez soli, bez cukru będzie trochę jałowy. No i robimy następną warstwę. No to są smaki dzieciństwa tak naprawdę. Nie wiem, czy często to robicie. Na to można dać oczywiście, no, możemy warstwowo, bo mogliśmy dać, widzicie, jak to jest, człowiek tu gada, tu robi, to tak jest. Mogłam dać do tych jabłuszek teraz już właściwie cynamon, no ale nie dałam, dam na wierzch. Można do tego dodać, jak ktoś ma ochotę, trochę śmietany polać, żeby to się tam tak fajnie przypiekło. Ja zostanę bez śmietany, bo no, kilogramy idą w górę zamiast w dół, moi mili. Przez was, to wszystko przez was, przez te wasze ciasta, które mi każecie robić. Ale w ogóle dziękuję, że jesteście przy mnie i ze mną. Także już niech będzie. Dobra, no to mamy tak warstwę i teraz posypuję to cynamonem. Resztę sobie rozłożę do tych małych miseczek, każdy dostanie swoją porcję. O, piekarnik mi się już rozgrzewa.
O. I wygląda to tak. Z tej strony mam obciapane, z każdej strony obciapane, więc trzeba powycierać, żeby się nie przypaliło. E, lecimy do piekarnika na dziesięć minut, słuchajcie, tylko dziesięć minut to zapiekamy, ponieważ to jest gorące, nie, nie ma potrzeby dłużej tego, tylko żeby się troszkę wierzch nam e, ściął. No to co, ja lecę do piekarnika, ale zanim co, jeszcze muszę rozłożyć do tych małych miseczek. No i oczywiście później pokażę Wam efekt tego. No i robaczki, mój ryżyk jest zrobiony, słuchajcie, nawet go sobie wyczyściłam, popatrzcie, tak wygląda zaraz, bo się wszystko rusza, warstwowo, o, posypany na wierzchu jest cynamonem, ale muszę Wam jakieś zdjęcie zrobić, więc tak, tu mi wyszły trzy takie miseczki i to jedno naczynie żaroodporne. Ja nie daję śmietany na wierzch, bo stwierdziłam, że no jakby nie było trochę, to jednak odchudzę i się przy okazji. Mm. Smak dzieciństwa. Powiem Wam, że to już jest wystudzone i to mega, bo musiałam z dzieckiem lecieć do dentysty. Nie przykryłam, więc troszeczkę się mi na wierzchu wysuszyło, ale jest przepyszne. Ryż jest idealnie ugotowany. Nie jest za słodkie, bo pamiętacie, daliśmy tylko do ryżu e, trochę cukru, do jabłek nie dajemy, więc oszczędzamy też na cukrze. Kochani, jakie jeszcze potrawy jedliście tak w dawnych czasach, co tak naprawdę się zapomina trochę o nich, a smakują wyśmienicie. Także pamiętajcie, mamy dzień jabłuszka. Jedzcie, bo jest mega dużo wartości odżywczych, witaminki, beta-karoten. Także to są nasze skarby, nasze, niedaleko nas rosną, nieraz wystarczy podejść i sobie zerwać w ogródku, jak ktoś ma oczywiście, a jak nie, to szukajcie takich zdrowych, jak najmniej pryskanych. No i jedzcie witaminki, dobrze jest ugryźć sobie jabłuszko, pogryźć, bo to też wpływa na zęby, no ale co ja Wam będę mówić, przecież Wy to wszystko wiecie, więc jesteście najlepszymi ludźmi na świecie i jabłuszka wcinacie. Trzymajcie się, buziaczki, pa!